Hej, witam na osiemdziesiątym ósmym odcinku Assassin's Creed Odyssey na P S pięć. Jesteśmy dalej w Hadesie i teraz spotkamy się z Elpenorem. Mamy już na sobie zbroję poległych, która jest paskudna, ale nie zmieniam jej wyglądu, no bo jest fabularna i jakoś się przemęczymy.
Hey! Ella.
Tu już oczywiście byłam.
There'll be trouble if I'm spotted here. Ella.
Jednego skarbu nie mogłam znaleźć, ponieważ on jest za zasłoną, ale teraz przejdziemy.
Easy now.
To będzie naprawdę ciekawe. No, przechodzimy przez zasłonę. Jeszcze sprawdzę, czy nagrywam. Zawsze się denerwuję, że zapomnę. Nagrywam. Idziemy. Ciekawe. Elpenor już tu jest.
You look fabulous. Now let me tell you my plan to catch the Monger.
Ciekawe. <laughs> Ty już lepiej niczego nie planuj. Nie, opowiedz.
Let's hear it. I'm ready.
Exceptional! I'll distract the prisoners while you head straight to the Monger. We can't let him escape. Once you defeat him, take him to the deepest abyss of Tartaros. You'll have to pass through the entrails of Gaia to get there.
Entrails of... <sighs> Never mind.
<laughs>
Let's go.
Aha, tak to wygląda. Aha, on, e, ich na siebie wziął, to my lecimy, dobra. Dobra.
Monger! Ugly in life, ugly in death.
I can't believe it. That fucking jellyfish. Elpenor!
Hades wants you back in Tartarus, where you belong!
Ah! Hades doesn't fucking care!
O, ja cię dopadnę.
You're dead meat! Ha! Took you long enough to find me, fuckface. What's the matter? Need the Hetaera to do your fighting for you?
This time, I'll tear you to shreds!
Dobra, ja biorę topór. Ej, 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 ej!
You can't kill the cult!
Oczywiście, że zniszczę.
Niby za szybcy z tymi sztalicikami, ale topór zadaje większe obrażenia. Dobra, dobra. Dobra, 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 ja teraz muszę sobie adrenalinki trochę wyprodukować. Dobrze, teraz. Dobra.
Ha! You fought better the first time I killed you!
Fuck you!
<laughs> Dobra, szarża. Chociaż jakoś nie jest imponująca.
I'm going to do to you.
Elpenor's been waiting for your head.
Jest. Jeszcze kto do, do mnie tu celuje? Jeszcze ciebie tylko. Dobra, nareszcie. Kramarz. <laughs> Ale tu miałam coś do znalezienia jeszcze. <laughs> Tego wstrętnego, wielkiego kramarza tak niesie. <laughs> O, i te potępione dusze tutaj. Ja. Przytrzymaj L dwa i R dwa, by cisnąć ciałem, tak. A to jest otchłań Tartaru.
We make a good pair. At first I was worried you wouldn't stick to the plan. You haven't been very trusting of me.
No.
Can you really blame me? You and the cult destroyed my life.
I understand, but tell me you see that I've changed. That I'm trying to do good in death where I failed in life. I cannot move on without your acceptance.
Kurczę, pieczone. I co zrobić? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co zrobić. On nam tu rzeczywiście pomógł. Spróbujemy mu wybaczyć.
I suppose you have changed. A bit.
My dear Eagle Bearer, you have no idea what your forgiveness means to me.
Who said anything about forgiveness?
I feel as though I can finally move on. Hades! I... We returned the Monger to Tartarus for you, just as you asked.
I made no such request.
But you referred to the Monger as a thorn in your side.
And you inferred that I wanted him returned. Clearly you still have much to learn, Elpenor.
A.
We'll discuss this later at my palace.
Still, I'm on my way to eternal peace, thanks to you.
I believe you're forgetting something.
Why would you help your enemy find peace?
I thought you and Elpenor were working together.
Elpenor was merely a means to further along your far more interesting journey.
Any chance this means you'll teach me more about the staff now?
Patience, Keeper. A few more twists are still to come along your path. I'm looking forward to seeing how it all plays out.
Poddajesz mnie próbie.
You used Elpenor as some sort of trial for me.
Close. But the fates wove your path with a defter hand than that.
What are you talking about?
You'll know soon enough.
Wąż zrzuca skórę. No nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy.
Niesamowite. Punkt zdolności. Oczywiście tu sobie przypisujemy. No nie wiem, czy dobrze zrobiłam z Elpenorem, no ale co zrobić? Aż taki mstliwy Alexios nie jest. A to wygląda strasznie. Dlatego tu takie zdjęcie zrobiłam z tymi latającymi, upiornymi duszami przeklętymi. Dobrze. Przed nami są jeszcze zadania. O, właśnie tu jest to zdjęcie. Mamy kolejna lekcja. Duszę strażnika. Teraz będziemy mogli już przejść przez zasłonę. A ja się zastanawiam, ile mamy tutaj ostrakonów, które doprowadzają mnie do szewskiej pasji i byśmy sobie je zrobili teraz. Jest ich strasznie dużo. Pięć. Podziemny świat Wokoło koła. Spalone ziemie. Ixion był mordercą. Złamał wszystkie zasady dobrego gospodarza, gdy zdradził swoich gości i próbował uwieść samą żonę Zeusa. Bóg błyskawic w końcu go ukarał, przykuwając nieszczęsnego Ixiosa do koła, które będzie obracać się przez całą wieczność. Idź na północny zachód, a znajdziesz mnie w pobliżu gorejącego <laughs> paleniska. W północny zachód. Z tą geografią <laughs> Ubisoftu to będzie naprawdę karkołomne przedsięwzięcie. Gorejące palenisko to jest tu. Tu, e, zdjęcia użytkowników pomogą.
Come on. Ella.
Docieramy do miejsca. Oczywiście nie umiałam sama znaleźć, więc musiałam poszukać w internecie. Ech, to jest tutaj. Ja uznałam północny zachód jako całość, a to jest północny zachód spalonych ziem. I tak w ogóle to, to nie jest północny zachód, tylko jak patrzymy na spalone ziemię, to to jest zachód. Ale dobra. I to jest, tutaj jest koło.
Interakcja. Wokoło koła. Mamy to. Oczywiście ja zbieram te ostrakony, bo to są nasze grawerunki. Ja potem z nich korzystam, dlatego, dlatego się tak męczę. Następny. Zobaczymy, czy sobie poradzę, czy muszę szukać w internecie. Nie tu. Co ja robię? Tutaj. Strasznie dużo ich. Śmierć głodowa. Podziemny świat. Żałobne pola. Prawdziwa udręka to schylić się nad stawem pełnym wody, które znika na twoich spragnionych oczach. Wyciągnąć rękę po owoc na drzewie, by gałąź nagle znalazła się poza twoim zasięgiem. Takie właśnie nieszczęście było przekleństwem Tantalosa. Ty jednak możesz uniknąć jego losu, odnajdując płytki staw na zachód od miejsca, w którym ostatnio udało ci się mnie znaleźć. Rosnące tam drzewo zapewnia mi cień i schronienie. Dobra, żałobne pola. Żałobne pola. Spalone ziemie. Żałobne pola. No to są ogromne te żałobne pola. Jest, znalazłam. To jest tutaj. Tym razem bez pomocy internetu. Musimy się tutaj tepnąć. I to będzie tutaj, jest płytki staw. Jest śmierć głodowa. A przynajmniej jeden udało mi się znaleźć. Dobra. Następny. No czemu ja daję to? I zostały jeszcze trzy. Hmm. Głaz zawsze spada. Podziemny świat żałobne pola, czyli jesteśmy dalej w tym samym regionie. Udaj się na wschód i przetocz głaz przez szczyt wzgórza. Gdy się sturla, ponownie wtocz go <laughs> na strome zbocze, a później znowu i znowu, i tak przez całą wieczność. Nim jednak podejmiesz kolejną próbę, spójrz pod nogi, póki jeszcze nie ogarnął cię obłęd. Wschód, powiadacie. No to jesteśmy na żałobnych polach wschód.
I tu się już poddałam i, i, i poszukałam w internecie. I ciągle szukam na wschód. Aż jeszcze raz w to zajrzymy. Na wschód. Udaj się na wschód i przetocz głaz. Udaj się na wschód. I teraz zobaczcie, gdzie to jest na mapie. Tak. To, to jest wschód. To jest wschód. Ja nie mam więcej pytań. W zasadzie to już niedaleko tu byłam. I się poddałam i zaczęłam szukać w internecie. To jest południe. To nie jest wschód. Brak mi słów. O, jak przez przypadek. Normalnie przez przypadek leciałam w tę stronę tego znacznika, który sobie zrobiłam. Rany boskie. Głaz zawsze spada. Boże. To jest tu. Ja szukałam najwyższego wzniesienia. To nie jest... Yy... Dobra. I, i tak, to tu jesteśmy. To jest wschód. To jest wschód. Ja, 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 ja nie mogę po prostu. Dobra. Ale nic, próbuję dalej. Zostały dwa. <laughs> Złe wzorce. Teraz na spalone ziemię się udamy. Bezbożny Salmoneus chciał, by czczono go jak Boga, ale jego durne udawanie tylko zachęciło prawdziwych bogów do starcia go na proch. Ich gniew spalił na północy całą osadę, zostawiając jedynie pusty krater. Leżę teraz i czekam wśród zgliszcz i popiołów. Spalone ziemie. Na północy osady, tak? I teraz szukamy spalone ziemie. To żałobne pola. Spalone ziemie. Jezu, jakie to jest wielkie. I gdzie ja mam iść? Jakaś wioska. Pycha, tutaj. O, dobra. Może znajdę. Na północ gdzieś. Dobra. Na północ. Dobra.
Pusty krater. Tutaj jest.
They'll keep a sharp watch here.
To będzie tu? Tak. Ja się naszukałam. Ja tu przeszukałam tutaj całą tą, tą wioskę. A to jest tu. Interakcja. Dobre. Złe wzorce. Ale znalazłam sama. <laughs> Nie poddałam się. Dobra. To nam został ostatni. Tytani przemysłu. Rozpadlina cierpienia. Nim przepowiedziano ich upadek, Kronos i jego tytani rządzili całym światem. Zostali obaleni przez bogów olimpijskich i skazani na wieczny pobyt w najgłębszych otchłaniach Tartaru. Idź od Ech w stronę zachodnich ołtarzy, które reprezentują dwunastu członków, a znajdziesz mnie pod sklepionym łukiem. Dobra, rozpadlina cierpienia i od Ech w stronę zachodnich ołtarzy. Rozpadlina cierpienia. Kolumny umarłych, tam było tak? Od Ech. Ołtarze tytanów. Ołtarze tytanów. Zachodnie ołtarze, dobra.
Jest. Jest. Ostatni. Udało mi się. Bez pomocy internetu. Dobrze. Coś tu się udało. Coś mamy. To w takim razie mamy tutaj jeszcze tyle do zrobienia. Trochę mi zajęły e, te ostrakony. Nie wiem, jak długi będzie ten odcinek. Być może będzie krótszy. Ale ja już muszę kończyć. Także w tym miejscu się pożegnamy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, pa!